Z tej strony Kuba siedem trzy jeden, a to jest ponownie G T A Vice City.
You can play video games just like you were in the arcade. Genetron gaming system plays three exciting games, including Defender of the Fate, where you save the green dot with your fantastic flying red square.
Dzisiaj w tym, jak pamiętacie, ostatnio wykonaliśmy jedną z misji pobocznych. Pomogliśmy niejakiemu gangowi, niejakiemu gangowi Kubańczyków od Umberto Robina.
Monkey's Paradise, where you swing from green dot to green dot with your red square monkey. And Penetrator, where you smash
I teraz zajmiemy się razem wątkiem dotyczących tymi, tymi nieruchomościami. I jak widzicie, jesteśmy, nie, przyjechaliśmy właśnie do firmy taksówkarskiej, niejakiej firmy Kaufmana. I ją właśnie wykupimy. Kosztuje aż czterdzieści tysięcy U S D. Akurat mamy taką kwotę, więc zakupujemy. Kupujemy.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap. Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Well, yeah, things are gonna change around here, lady.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management, the... Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Out. Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, et cetera, et cetera. You got it?
Uh, yeah, I guess.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
Firma taksówkarska kupiona za trzydzieści tysięcy U S D. Akurat mieliśmy taką kwotę.
Give me a break.
No i cóż.
No i ta pani oczywiście nazwała, że nowym zarządcą tej firmy, firmy jest właśnie Tommy Vercetti i nazwała nas gangiem Vercetti. Właśnie, no, no, no możemy przyznać, że Tommy, Tommy tak naprawdę stworzył gang. Jak widać tutaj tych ludzi w jego willi i koło doków. I tutaj możemy rozpocząć właśnie misję taksówkarską. No to akurat zaraz. Najpierw zapiszmy grę. O. Chwila. O. No i proszę, mamy tutaj nawet naszych ludzi. Tutaj, tutaj trzy osoby stoją. I co? I żeby rozpocząć, jeżeli mamy rozpocząć misję dla tej nieruchomości, to musimy wsiąść do taksówki. Więc co? Zapisałem grę. Tak. Ta. Chociaż czytam jeszcze, żeby się upewnić. Tak, zapisałem grę. Nagrywarka działa. To co, to rozpoczynamy misję dla na-, tej naszej firmy taksówkarskiej. Wsiadamy.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island.
Cut those pounds all off.
Any takers?
I'm down to three hundred pounds using exactly the method I demonstrated on tape.
Tommy here, I'll take it.
Okej, to, to, no to rozpoczynamy.
I mean, who are you going to trust to get you fit? A man who can rip your arm off and beat you with the wet end?
Ale super korki.
Or
Chciałbym włączyć mapę, ale... Okej. Akurat to jest na naszej wyspie, tam gdzie jest willa Tomiego, więc tam wyruszamy.
remember, to win in a game of football or life, you have to annihilate everything in your past in a blind race.
I zaczynamy pracę jako taksówkarz.
Oczywiście dojechaliśmy,
Oye, mi brother, qué bárbara está esa canción, pero me estoy cansando de tocarla continuamente para ustedes y cuando...
czyli na lotnisko. No i mamy tysiaczka. Dobra, no
Come back here, you idiot.
to akurat było ciekawe.
Horario espantoso.
Może nie... Okej, to wracamy z powrotem do naszej firmy taksówkarskiej. No powiem wam tak, chyba będą takie właśnie misje od tej firmy taksówkarskiej, dotyczącego, że mamy zawieźć naszego klienta z punktu A do punktu B. I na tym właśnie polegają właśnie te misje poboczne jako taksówkarza w serii G T A. Ale tutaj właśnie... Ale tutaj mieliśmy też takie, powiedzmy, coś w stylu takich problemów, które na szczęście udało się nam rozwiązać. Okej, to jedziemy zapisać, zapisać grę i jedziemy dalej.
Dalej z tymi misjami. O, tutaj mamy ewidentnie tutaj drukarnię, którą też zakupimy. Chwila. A tutaj nawet jest kamizelka kuloodporna, ale może później. Dobra, uwaga, tutaj są Haitańczycy. Trochę przyje-, przyjechaliśmy ich, ale bez problemu. Oczywiście pozbądźmy się, pozbędziemy się właściwie w pościgu i... O proszę, co my... Mamy tutaj jakąś broń. Chwila. O, tutaj. A to jest akurat tą, którą mamy. No, czyli dostaniemy z-, jeszcze darmowe naboje. I mamy tutaj misję, misję dla Haitańczyków. To może trochę później. No i oczywiście tutaj no niechcący przyjechaliśmy. No i cóż, zapiszemy grę. Może na drugim. Tak, dla bez... dla bezpieczeństwa, gdyby moja nagrywarka przestała nagrywać. Okej, to co? Zapisałem? Tak, zapisałem. V I P misja. Mm. Dobra, to oczywiście tej kobiety nie ma w pobliżu. Ona chyba będzie występowała tylko w cutscenkach. Okej. To co, to rozpocznijmy kolejną misję dla tej firmy taksówkarskiej.
Calling all cars, we're losing fares all over town. What's with you guys?
Przyjazna konkurencja.
V C cabs keep beating us to it. They just got too many cars. We can't compete.
Mister Vercetti, if you're out there listening, you wanna put the V C cabs out of action before we go bust!
Okej.
Yeah.
Niszcz trzy taksówki konkurencji. No proszę, oczywiście też to będziemy walczyć z innymi taksów-, taksówkami, to chyba takimi, które inaczej wyglądają od naszej.
Boy, I hear you. When old Oliver Lady Killer Biscuit is in the mood for some R and R,
Więc dobra, gdzie one są położone? Oczywiście mapa. Aha, w pobliżu nas.
some
W pobliżu nas, okej. To zlikwidujmy jedną z nich. Oczywiście pojedźmy tam, bo ja bym tutaj zrobił taki piękny zakręt.
that one's light break. Have you ever eaten from one of those hot dog joints, Banditos or something downtown?
O. Jedna jest tutaj.
I was over there the other night with a fistful of coupons, eating me some hot dogs, fifteen or so, when I met this beautiful woman.
To ją uszkodzimy.
She was a fan of this show, and boy, did I put a nickel in her love machine.
Okej, oczywiście niszczmy ją.
It was summer madness.
Możemy do niej strzelić?
Crazy fingers all night long. And in the morning, I wake up
Chyba można.
A patrzcie, możemy ją do nich strzelać. To super. To jeszcze z nią załatwmy.
I think it will rain today.
Okej, odwiedźmy. Jeszcze będzie nas goniła. Ale pozbyliśmy się jej. Super. No trochę tą taksówkę mamy zniszczoną, ale może się da zaliczyć tą misję. O! Ucieka. To do nas strzela w ogóle. A to znowu ci Haitańczycy. Okej, uciekamy, uciekamy. No i proszę, dwa tysiące dolarów do naszej kieszonki. No i udało się. Kolejna misja od firmy taksówkarskiej zaliczona. Okej, jedziemy dalej. Wykonać kolejną misję dla właśnie tej firmy. Już, już mi się te misje, te misje od firmy taksówkarskiej są bardzo fajne. Muszę się przyznać. Pierwsza zabranie... O, to jest nasza taksówka. Zabranie po prostu klientów przeciwnej taksówki, przeciwnej firmy taksówkarskiej i niszczenie im taksówek. No ciekawe. Okej, zapiszmy grę. No to może tutaj, przy tym V I P. Dobra. Jeszcze mi przestaje działać myszka. Co mi trochę przeszkadza. Okej. Wsiądźmy do naszej taksówki.
Car thirteen, we got a Miss Cortez asked for you especially.
Okay, I got it.
Taksu...
Car thirteen, out.
Taksageddon.
And we all know what germs cause: dyslexia and leprosy.
Okej. Ale widzieliście, tutaj kręcił się taki...
Thank goodness there's Blocks.
taki dziwny koleś, który... A to jest trochę dziwne, że tutaj kręcił się jakaś obca osoba przy tej firmie, która nie powinna się tutaj w ogóle kręcić.
Blox sends germs running like refugees. Just add a few tablespoons to your child's bath and put them in the tub. Presto! That tingling sensation is germs dying. Now your child has rosy red skin and is one hundred percent germ-free.
No to nie wiem, nie wiem, to jest tutaj, nie wiem, prywatna posesja.
Now that means little Jimmy won't catch a cold or ask difficult questions about reproduction.
Okej.
It's even great for Rover's Brat.
Taksówkogeddon, czyli taki Armagedon, tyle że z taksówkami.
Now we're sleeping peacefully.
Okej. Włączmy mapę.
Okej, to tutaj, czyli niedaleko Pay and Spray, raczej niedaleko doków. Może powiedzieć, że w dokach.
Some germs hate acid, some germs hate bleach. Locks kills indiscriminately.
Okej, widzimy, okej, koło nas przyjechał właśnie ten samochód.
What's this I found under your bed? The only Engels you're going to read is Laura Ingalls Wilder.
O, chyba musimy przejechać inną, tą główną ścieżką, a nie na skróty.
If you think your child might be a red, here are some warning signs. They read complicated literature and have concern for their fellow man.
Firma taksówka przyjechał nam taki ulepszony pojazd El Diablo.
They even like to share. Tell your kids if someone approaches them with pamphlets about recycling, an invitation to a labor rally, or showing any doubts about the fairness of our system, then they should find a teacher or a policeman immediately.
Gangu El Diablo, którego właśnie jeżdżą właśnie ten gang Kubańczyków. Chwila. Okej, to powinno być już gdzieś tutaj. Pięknie, jeszcze się tutaj zatrzymał i mi uszkodził właśnie, właśnie przód tas-, taksówki.
Too much trumpet, but not enough skin flute on Fresh F M.
Okej, jesteśmy już na miejscu. Okej, klakson. Ko-, ko-,
Hmm, no sign of Mercedes.
Co jest? Ja pierdzielę. No to pięknie. O nie, uszkodzili mi naprawdę maksymalny pojazd. To, to ewidentnie jest pułapka właśnie tych, tej firmy taksówkarskiej. No pięknie. Jeszcze nas specjalnie atakują, a my musimy utrzymać się przy życiu. Jeszcze w dodatku. Ale mi no to totalnie już całkowicie zniszczyli mi tą moją taksówkę. Udało się.
It's time for Kaufman's Cab's guardian angel to eat some fender.
Niszcz taksówkę lidera. Tą taksówkę? Serio? To może wysiądziemy najpierw. O nie! No i oczywiście zginąłem. No to pięknie.
Jeszcze straciliśmy amunicję. Cały zapas. Em, no to co, no to może widzimy się zaraz po malutkiej przerwie. Witam z powrotem. E, jak widzicie, znowu musiałem sobie jeszcze raz przechodzimy tą misję. No przez te taksówki, sami widzicie. O, a oto...
It's time for Kaufman's Cabs guardian angel to eat some fender.
Jeszcze musimy zniszczyć tą taksówkę. Okej, niszczymy ją. Oczywiście ta nasza taksówka też jest zniszczona. Niszczmy ją. Okej, odjeżdżamy, odjeżdżamy. To zaraz wybuchnie. O, teraz możemy przejechać tylko... I proszę, przejechaliśmy. O, proszę, wątek taksówkarski zaliczony. Taksówki Kaufmana będą teraz, teraz przenosić dochody sięgające pięć tysięcy U S D. Bo tutaj miał taki fajny miecz, taki samurajski, którego akurat mamy. No moi państwo, zbieraj go regularnie, zbieraj go regularnie. No moi kochani, ukończyliśmy właśnie wątek tak taksówkarski. Wątek taksówkarski dotyczący właśnie
Tommy, a girl called Mercedes rang asking to be picked up in Vice
właśnie z tej firmy taksówkarskiej. No to wow, bardzo szybko nam się to udało wykonać. No to jedziemy zapisać gr- grę. I tak szybko zaliczyliśmy? Kto by się spodziewał?
Uff. No dobra, to jedziemy zapisać grę. Zdaje mi się, czy ten wątek dotyczący tej firmy taksówkarskiej był dość taki, powiedzmy, nie wiem, krótki? Tak na moje oko. Serio, ten wątek z, z firmą taksówkarską naprawdę jest, był kró-, jest naprawdę krótki. Patrzcie na to! Mamy tutaj...
Problems with this.
No pięknie, Haitańczycy strzelają do naszych ludzi.
I didn't want it like.
Sorry, ale nie. Okej, to zbieramy dochód. No kto by się spodziewał? No popatrzcie, no. Ja nie wierzę. O nie, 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 nie. Odciąłem mu głowę. Okej, zapiszmy lepiej. Lepiej grę. Ale zobaczcie, ten wątek z tą firmą taksówkarską był bardzo krótki. No patrzcie, jaka tutaj strzelanina, no, w naszej firmie i popatrzcie na to. Mamy tutaj fajną taksówkę, to ewidentnie to jest taksówka, w którą walczyliśmy z tym liderem tych taksówkarzy.
I've heard it all before, pal.
Okej, wsiądźmy. I proszę, mamy tutaj fajną taksówkę, którą oczywiście policjanci mi zniszczyli, no super.
This is Tony, and you're on Flash, where we play nothing but the best pop music all day, every day, till the end of time, which could be tomorrow.
Ale popatrzcie na to, jaka tam była strzelanina.
So it looks like it's working tonight.
Commercials, bad. Music, good.
What did I ever do to you?
Gang Vercettiego kontra gang Haitańczyków, no.
Flash F M, now with zero commercials. Please help support Flash F M.
Jeszcze w dodatku policja do
Send your donation today.
Let's have another record.
nas nam przestrzeliła koła taksówki.
You're on Flash. Flashing it, baby. Girls are out.
To może jeszcze zapisz, wczytam jeszcze raz grę. Okej, teraz nas nie atakują. Ale wcześniej to co było? I patrzcie, możemy wsiąść do tej taksówki ponownie.
Me, and if you believe in something, support it.
I możemy sobie wykonywać przy tej taksówce
If
Support Flash F M.
misje taksówkarskie i
Send your donation today.
Let's have another record.
wiele, wiele innych.
You're on Flash. Yeah, I'm flashing it, baby. Girls are out.
I tak sobie jeździć. No powiem wam tak, ta, ta, ta taksówka wygląda naprawdę fajnie. To fajnie, okej, zbierzmy amunicję. Mamy już aż tysiąc amunicji do tego karabinku szturmowego. Do M cztery. Ale naprawdę.
No cóż, wątek fabularny dotyczący firmy taksówkarskiej można uznać za zakończony. Bardzo krótki, ale i też bardzo ciekawy. Okej, okej. To może dzisiaj zakończymy ten odcinek, co? No i cóż. To zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam naprawdę spodobał, bo naprawdę był ciekawy nawet. A w następnym odc- a w następnym odcinku będziemy teraz wykonywać bodajże misję dla Haitańczyków i ewidentnie chyba zakończymy też ten wątek z gangiem Kubańczyków. Na razie to na tyle, jeżeli uznać ten odcinek.
Oye, dormido.
Więc cóż, to widzimy się w następnych odcinkach ach, z tej serii. Więc, więc co to? Nara, ja spadam! PUM!